Hej, cześć. Witajcie na kanale KucioVlog. Jestem u siebie na balkonie w tym momencie. Mówię cicho, dlatego że jest rano. Nie chcę nikogo czasem obudzić. Jest zimno. Wyszedłem tylko na chwilę, żeby e, powiedzieć bardzo ważną rzecz. Mm, Nie dokończyłem ostatniego mojego testu, a dlatego że materiał by, miałby prawie godzinę łącznie. Uznałem, że to nie ma sensu i zrobiłem cięcie. Nie pożegnałem się jakoś sensownie i specjalnie z wami, natomiast e, dzisiaj będzie druga część testów e, tego aparatu, bo no, zresztą sami zobaczycie. Zapraszam. No, to już jest cięcie zrobione. E, teraz jest, nagrywam w trybie live focus, e, bo najzwyklej w świecie testuję dalszą część działania tego cuda. Jestem ciekaw, jak mnie wyfokusuje, czy mnie w ogóle fokusuje, czy jak to w ogóle działa. O, dłużej coś mu zajmuje. I bardzo wolno to robi. Czyli tak jakby on procesował to wszystko, cały obraz analizował. O, nie widzę w tym przyszłości jakiejś szczególnej. Znaczy mogę się mylić, bo wygląda chyba, mam nadzieję, nie wiem, bo ja tylko patrzę w lustro po prostu, jak to wygląda. Mm, wydaje mi się, że to będzie działało tak, jak to robią lustrzanki. E, Weronika Truszczyńska ma coś takiego w swoich filmach. Gonciarz nie zawsze, czasami też ma, bo oni mają po prostu sprzęt. Oni mają aparaty, chyba nie są to lustrzanki, nie wiem, nie chcę skłamać, nie zagłębiałem się w ten temat nawet, a wymyślać też nie lubię. Natomiast oni mają sprzęt i oni po prostu widzę, że czasami, e, szczególnie Weronika, czasami jest tak, że jak siedzi z kamerą przed wami, e, przed o, widzami swoimi, to widać, że widać ją, a to, co jest poza, jest tak właśnie mm, wyblurowane, można to tak nazwać. O, i, i to jest fajne. Szkoda tylko, że tutaj wydaje mi się, że ten obraz, blurowanie pożera tyle energii procesora, że on spowalnia. Bo ja w tym momencie inaczej. E, idę w jeden bok, ja już dawno byłem, a obraz poszedł. I teraz idę, jestem. Idę, jestem. Idę, jestem. Także jestem opóźniony, jeżeli chodzi o obraz. Nie wiem jak z dźwiękiem, czy się nagrywa w tym samym momencie, czy nie. E, w każdym razie, e, co chciałem przekazać, to przekazałem. E, teraz zabiorę się za montaż tego cuda.
Eee, cuda. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Eee, jak słusznie ktoś zauważył, nie używam dźwięku e, w swoich materiałach i raczej nie będę używać, dlatego że najzwyklej w świecie jest e, przykra rzecz. Mianowicie, e, w pewnych materiałach użyłem dźwięków, które były dozwolone i nagle przestały być dozwolone. I w momencie, kiedy przestały być dozwolone, dostałem od YouTube'a informację, że nadużyłem, e, naruszyłem prawa autorskie e, i oczywiście jest e, problem z materiałem i mam tam coś tam zatwierdzić, usunąć, czy coś tam, coś tam, coś tam. E, dostałem kilka takich, jeden czy dwa, e, to i tak uważam dużo, e, takich ostrzeżeń. E, nie, nie były ostrzeżenia, to nie były strajki, tylko takie, no wiecie, no, aha nie, wy możecie nie wiedzieć, w sensie nie wszyscy muszą tworzyć, ale chodzi o to, że dostałem takie informacje przy, e, jak jestem w trybie studio na YouTube, to jest e, moje, moja miniaturka e, z tym filmem, e, informacja o długości chyba, tak, tak wygląda. No nieważne, w każdym razie jest miniaturka i później tam gdzieś pod, po środku e, jest informacja, że e, jest albo brak uwag, albo uwagi wtedy, że są jakieś roszczenie praw autorskich. No i dostałem jeden czy dwa takie roszczenia. E, nie jest to strajk, nie jest to żadna blokada, ani nic takiego, ale jednak. Chodzi o co? <clears throat> Się nagadałem. Chodzi o to, że z racji tego, że użyłem dźwięków, które nagle się stały zabronione do użytku, jeżeli chodzi o prawa autorskie, stwierdziłem, że nie będę więcej używać dźwięku. Nie wiem, czy i na ile będę w stanie to zrobić, ponieważ z jednej strony rozumiem, że jak będzie dźwięk, to będzie się wam milej słuchać mnie i jakoś po prostu spędzicie ten czas ze mną, ale z drugiej strony, no kurczę, boję się, że jeżeli będę używać dźwięku, to później będę dostawać strajki, a jak będę dostawać strajki, to czy, czy jakiekolwiek inne ostrzeżenia, roszczenia praw autorskich, to będę musiał poprawiać materiały. Czyli materiał nie dość, że nagram, zmontuję, e, poszatkuję go i tak dalej, czyli zmontuję, wyrenderuję, uploaduję i porobię opisy, to jeszcze będę musiał się później bawić e, w tworzenie nowej ścieżki dźwiękowej do materiału, żeby e, podłożyć bez muzyki albo z inną muzyką, bo YouTube stwierdzi, czy też inaczej, e, dany twórca jakiegoś dźwięku stwierdzi, że nagle e, chce zarabiać na danym utworze, więc sobie go zastrzeże. No super, fajnie, ale dla mnie jako twórcy nie jest to fajne, więc e, z racji tego, że nie znam się na muzyce, po prostu sobie podaruję.
E, I będzie bez dźwięku. Dziękuję za dziś. Wiem, że mój materiał dzisiejszy na pewno nie będzie krótki. Trudno, sorry. Postaram się gdzieś tam z przodu jakoś dać takie materiały, które są potrzebne, ważne na pewno, bo tytuł będzie mniej więcej jakiś, że testy, kamery i tak dalej, i tak dalej. Więc gdzieś tam z przodu postaram się umieścić te materiały testów, żebyście oglądający dostali to, czego chcecie na już, zgodnie z tytułem, a reszta po prostu będzie, mam nadzieję, dla chętnych, czy też dla ludzi, którzy będą chcieli to w ogóle słuchać, co mam do powiedzenia, bo jak zwykle miał być jeden konkretny temat, a się okazało, że wyszedłem z kilkoma innymi. Trudno, sorry, no taki już jestem. E, mam nadzieję, że dzięki sąsiedzi, jesteście cudowni, ja tu nagrywam. Ale tak prawdę mówiąc to wow, dzisiaj na razie się nie kłócili, a jest godzina już, no, jest godzina dwudziesta pierwsza, wow, a oni się nie kłócili, wow. Nie no, to jest po prostu mistrzostwo. Codziennie lecą urwy, uje i te inne rzeczy lecą, e, zarówno ze strony dorosłych, jak i dzieciaków. Tam, nie wiem, ludzie mieszkający w blokach, w blokach, apartamentach, tak to chyba można nazwać. E, Nie wiem, w każdym razie w naprawdę drogiej, bogatej dzielnicy, osiedlu dość wypasionym, zachowują się jak patologiczne bydło. Więc no, co zrobić? Dziwne. Ja jeszcze raz dziękuję za dziś, za ten, za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że udało się mi jakoś pomóc. Zaoszczędziłem wam czas przy potencjalnym podjęciu decyzji o zakupie lub też nie. Note'a oczywiście dziesięć plus. Na ten moment, kiedy nagrywam to, nie wiem jak będzie po montażu, bo nie wiem jak to będzie wy- wyglądało, jeżeli chodzi o wielkość plików, nie wiem jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o podgląd, bo może w podglądzie będzie to lepiej. Natomiast na ten uwa- moment uważam, że cena Note'a dziesięć plus nie jest warta. Jeżeli już musicie koniecznie kupić Samsunga, to kupcie sobie chociażby, jeżeli uda się wam dorwać, to S siedem, bo uważam, że to jest lepszy aparat. Może nie technicznie, ale chodzi o to, że on jakby robi, nagrywając, robi więcej, nagrywa więcej detali, tak mi się wydaje. E, przetestuję to jeszcze. E, chociaż nie wiem jak, bo mam tylko jeden trójnóg. E, coś pomyślę. Bo chcę się upewnić, bo nie chcę, wiecie, nie chcę wy, pochopnych wniosków nie chcę, czy test nie chcę rzucać, bo nie chcę mówić, że bo Samsung to jest B, bo ja bardzo szanuję firmę Samsungową i jako Samsung bardzo dużo osiągnęli i jednak no co telefon to lepiej im to wychodzi. Natomiast z przykrością stwierdzam, że chyba S siedem Edge to był ostatni telefon, jaki im się udał. Note siedem wybuchał, Note osiem mam go ja i uważam, że no, kiedy nagrywam, jest bardzo dużo szumów. I nieważne, czy nagrywam w sztucznym świetle, czy w słońcu, to jest strasznie dużo szumów, jeżeli chodzi o obraz. I to jest dla mnie martwiące. Bardzo martwiące, dlatego że jeżeli nagrywam coś w Full H D, to uważam, że matryca, która jest dużo, dużo większa, powinna sobie poradzić z tym Full H D płynnie i fantastycznie, a się okazuje, że nie jest tak. Nagrałem też Note'em osiem, nagrałem w cztery K, jeden z materiałów, e, podlinkuję go na dole i też nie ma rewelacji, więc nie wiem. Nie wiem, gdzie jest błąd, gdzie jest przyczyna tego, że um, nowszy telefon nie nagrywa w super jakości, a mój stary już czteroletni czy pięcioletni telefon, e, pomimo tego, że jest popękany, e, działa i daje radę. Nie nagra mi w cztery K chyba, ale w Full H D nagrywa, e, w trzydzieści jak i w sześćdziesięciu klatkach i, i sobie świetnie z tym radzi. Nie wiem, czy faktycznym jest bitrate klatkowy, czy F P S-y, czy faktycznie jest sześćdziesiąt klatek, bo wiem, że w niektórych aparatach, w telefonach niby soft ustawiasz na trzydzieści lub sześćdziesiąt klatek, a tak naprawdę jest mniej, bo jest bardzo płynny ten bitrate klatkowy, ale nie wiem, jak to tu jest, nigdy nie sprawdzałem i nie zastanawiałem się nad tym. Natomiast no, na siódemce mam więcej szczegółów. Ten obraz ma mniej szumów przede wszystkim. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wasz dzień, tydzień mija fajnie, pomimo tego koronawirusa całego. Um, podobno YouTube bardzo mocno banuje i, i demonetyzuje twórcom materiały, które są z frazą, czy też ogólnie gdzieś tam zawierają wyrazy koronawirus.
Mnie demonetyzacja nie grozi, bo raz, że nie, mój kanał nie jest monetyzowany w żaden sposób, nie mam żadnej monetyzacji, nie, nie kwalifikuję się do programu AdSense na, na dzień dzisiejszy, także mam to gdzieś, czy mi coś tam będą grozić palcem, czy nie. Natomiast mam nadzieję, że wasz, wam, waszym bliskim jakoś mija dobrze ten czas, a przynajmniej nie najgorzej. Że nie wariujecie w domu, bo wiem doskonale, że, no ja wiem doskonale, to dużo powiedziane, bo ja mam ten komfort, że mieszkam sobie sam z psem i współlokatorem, natomiast, no i z relacją na żywo z sąsiadami, z góry, z dołu, z boku, ale nie mieszkam z nimi po prostu bezpośrednio w jednym mieszkaniu, więc nie mam tego problemu jakby. Natomiast zdaję sobie sprawę, że jeżeli mieszkacie w kilka osób, czy to rodzinnie, czy to ze znajomymi współlokatorami, to zdaję sobie sprawę z tego, że możecie pomału dostawać małego świra, będąc zamknięci przez tyle czasu. Ja kończę, bo mi gardło za chwilę pęknie. Tyle ode mnie. Do następnego materiału. Jak możecie, to napiszcie, jak może macie już kontakt z Samsungiem Note dziesięć, to napiszcie proszę w komentarzu, jakie były wasze wrażenia. Nie testowałem wielu rzeczy w tym telefonie. Bardziej mnie interesował aparat przede wszystkim, ekran i takie rzeczy, przede wszystkim jak bateria, jak długo działa na, telefon na baterii, no takie właśnie rzeczy. E, bo rysik to możecie sobie w, w, po prostu w, idąc do Komputronika, czy do X-Koma, czy chociażby u Samsunga możecie wziąć, przetestować, jak działają gesty i takie rzeczy. Natomiast ni-, będąc w Samsungu nie możecie sobie wziąć telefonu i, i wyjść i zrobić zdjęć, czy nie możecie zrobić, e, nakręcić materiału e, w ciemności i tak dalej, i tak dalej, więc no jakby zrobiłem rzeczy, których normalnie podczas zwykłej wizyty w jakimś tam punkcie nie można zrobić, a ja to zrobiłem. Więc wydaje mi się, że komuś, mam nadzieję, przysłużyłem się i dzięki temu, jak będą osoby może niezadowolone, no to przysłużyłem się i pomogłem w uratowaniu kilku tysięcy, bo może jednak na przykład telefon od Apple czy zwykły e, Xiaomi będzie bardziej em, trafnym wyborem dla, dla ciebie, dla niego, dla niej, niż, e, niż po prostu wydawać te same pieniądze, a nawet wyższe na, w przypadku Xiaomi, e, w, no to za pięć tysięcy nie, niespełna wydacie mniej, jeszcze zostanie wam coś w kieszeni i będziecie może mieli lepszy telefon. No, także kończę. Trzymajcie się i do następnego vloga, czy do następnego bloga, bo będziemy się widzieć, słyszeć, czytać gdzieś tam właśnie w sieci. Chyba raczej. Pa!
Kłaczek? Kłaczek, tak? Ale nie, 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 nie wchodź tu. Nie, nie wchodź. Ja, ja teraz nagrywam. Nie, zejdź mi, proszę. Ja teraz nagrywam. Jak nagrywam, to wiesz, że nie wolno ci tu wejść. Jak kłaczek, to dobrze. Dobrze, że kłaczek, a nie jakieś jedzonko.